Bardzo interesujące są różne określenia Kościoła, ale porównanie Kościoła do domu jest dla mnie najbliższe. Święty Paweł w liście do Efezjan właśnie w ten sposób mówi o wszystkich, którzy przychodzą do domu. Już nie jesteście obcymi, nie jesteście przechodniami, nie jesteście ludźmi przypadkowymi. Macie swój dom, możecie do niego wejść. A Ojciec, który jest w centrum tego domu, przyjmuje każde dziecko, ponieważ nie zależy od jakości moralnej nasza obecność w tym domu. I dlatego święty Paweł tak pięknie mówi: jesteście współobywatelami świętych, domownikami Pana Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest Jezus Chrystus. To jest dom. Kościół jest moim domem. Dlatego chcę, żeby jak najwięcej osób mogło tego doświadczyć. I taką Ewangelię chcę głosić.